Także witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kończymy FUT Champions bilans 6-2 wyjściowy, a my zacznijmy od paczki za 10 monet. Może akurat coś fajnego wpadnie na start? No nie. Zapraszam was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Camavinga zostaje w pierwszym na razie, Bellingham, Jaap Stam oczywiście już na miejscu będzie tutaj zawsze. Kto tu będzie? Kobel, okej. O nie, ten lepszy Stam z Van Dijkiem. Jezu, ile wypożyczeń, ale jest też Sokrates zrobiony, ale trochę ofensywna pomoc. Ile? Zidane ma 72 chyba obrony, a ten nowy Xavi 75. No gościu nie ma typowo defensywnych zawodników na środku. Czyżby... No nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Znając życie, to Zidane zagra najlepsze spotkanie jako box to box w historii futbolu, nie właśnie. O, Xavi też już najlepsze odbiory w historii. <laughs> Obaj nie mają żadnego playstylu defensywnego. No nie, dobra, gościu ogólnie mocny, nie? Ja jestem tylko jego drogą do jakichś tam 13-15 winów, nie? O, <laughs> ale mi się mecz trafił. O, Vini, znaczy Mbappe? Jest, dobra, dobra, 2-1, wracamy. Tylko jeszcze jakoś nauczyć się bronić tego typa, nie? I będzie git. Aj, nie wiem, czy to Mbappe przypadkiem nie obronił w ogóle. Dobra. Neymar, dobra piłka na Sztama. Kurde. No. O właśnie czegoś takiego nie lubię w tej grze. Odbieram piłkę, a nie wiem, a Camavinga... O kurde, dobra, to akurat ja. O, zobaczmy. Nie ma, kurde, Kobel. O kurde. Ej, co się stało? What the fuck? Ej, ja klikałem X-a. Nie R1X-a. Ty, ale przysięgam, klikałem X-a, a on normalnie wziął go za fraki. No niestety. O, bronił to Casillas w końcu, brawo chłopie. No dobra, no nie ma tragedii, gościu jest giga dobry moim zdaniem. W sensie początek na pewno meczu miał lepszy niż końcówkę na razie. Ale i tak zmieniam to faktu, że jest super. Ale dobra, wiecie co, zmieniamy sobie Boweya i dajemy Munoza. Albo dobra, może dajmy, dobra, sprawdzimy Lama na prawej obronie. Miałem zafejkować, miałem zafejkować, będzie <laughs> out, nie, dobra, rożny. Dobrze poczytane. No ale oczywiście i tak Xavi Hernandez. Oj, za lekko chyba. Jeszcze go tam sponiewierali, ty. No znowu tu jest faul, ej, drugi raz, ej, żółta kartka i tak samo jak Bowie, o co chodzi? Ty, a ja znowu, nie no, a może teraz kółko kliknąłem, ale nie wiem, dziwne. Aj, myślałem, że na raz pójdzie gościom.
Ja spalony, no Kylian! No ładnie, gol. No, idealnie się ustawił, graty kurna, graty niestety. Nie no, gościu mi idealnie zabiera piłki. Ja mogę być do niego ustawiony plecami, on i tak ma te piłki, nie? No gościu ma dobre odbiory po prostu w tym meczu. Nie wiem, czy on zawsze tak gra, ale no on mi odbiera każdą piłkę. Nieważne, czy ja jestem plecami, czy do niego, czy jestem w driblingu, czy jestem w triku. On ciągle mi odbiera piłki. Hansen? Dobra, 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 to nie koniec. 3-2, 3-2, dobrze Hansen. Nie, na zielonym! Na zielonym po to strzeliłem. Na zielonym właśnie. Nie! Ja pierdzielę, co ja odwaliłem w tych dwóch akcjach. Savinho? No szkoda, szkoda, bo było naprawdę blisko. No dobra, no już se strzelaj, no przecież chłopie, jeszcze odłożyłem pada, nie? No te w ogóle, nie no szkoda, po prostu, szkoda, bardzo, bardzo szkoda. No ale było kilka sytuacji na koniec, no szczerze, jedyne komu, jakby wiecie, no jedyne na kogo mogę być zły to na siebie chyba w tym meczu. No ogólnie wyrównany, remis powinien być moim zdaniem. Dobra, Dudek, Gomez, Campbell, Thuram, Zola. No to jest średni skład, szczerze. Średni skład, w sensie porównując do mojego. No zobaczymy jak ze skillem. Aj, no już nie chciałem ten, nie? Nie chciałem faulować, bo mogłem. No trudno, przegrywamy 1-0. O, zobaczmy, Kylian. No da, no i to jest 98 tempa, proszę państwa, w tym roku, nie? Nie no, Joe Gomez nie, i najsilniejszy, i najszybszy na boisku. Dobra, zmieniamy na 4-2-1-3 po tym meczu. Trudno, gramy bez Bellinghama, nie? Nie wiem, czy to było dobre. Dobra, ale gościu miał jeden strzał na bramkę w tym meczu, kurde. O, dobra. Jest, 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 jest. Dobrze, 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 1-1. Dobra, i myślałem, że będzie miał drugi strzał na bramkę, drugi gol, nie? Haha, Hansen, karta za 800 tysięcy ma problem z opanowaniem piłki, nie? Niesamowite to jest. Dobra, może Konate, może Sztamik? No nie wierzę w to. To słupek i jeszcze jego obrońca obronił, nie? Ale szczytał. Nie! Ej, no ale nie wierzę, bo ten gościu nie jest jakiś dobry. Ja nie chcę z nim remisować. Nie chcę też przegrywać, tak trzeba też sprecyzować. Czasami tak jest, czasami tak jest. Ja nie wiem, jak on to trafił generalnie, nie? Casillas idealnie ustawiony na krótkim słupku, on to puszcza, nie? No, powiem wam, że te dwa mecze były takie, co przegraliśmy teraz. No nie powiem, że byłem gorszy, nie? <laughs> No nie powiem tego, no sorry, nie? Nie wiem, nie wiem, no to ten mecz nie wiem, czemu przegrałem. No nie mogłem się wstrzelić po prostu, nie? Ale wiecie, jak w highlightach jest więcej obron bramkarza niż goli, to znaczy, że nie do końca coś tu miałem do powiedzenia chyba. Dobra, dlatego wracamy do tego, co było. I lecimy, lecimy dalej. Bilans 6-4, także jest giga, giga średnio. Ale dalej są szanse na 11. Teraz 5 meczy z rzędu wygrać. Mamy słabszy bilans, więc teoretycznie powinno nam dawać słabszych rywali, nie? No można powiedzieć z nieba do piekła, jeżeli chodzi o nasze zmagania w tym FUT Champions. No i skład rywala oczywiście widzieliście razem ze mną. A może mi Filipa Lama brakowało w środku pola? O Jezu, Lamik, jaki powrót od razu, nie? Dobrze. No, Mbappe, a ty umiesz dzisiaj piłkę przyjąć? Neymar? <laughs> Haha, no nie wkręcę, nie? I Mbappe? Nie no, dzisiaj nie, dzisiaj bramkarze rywala to jest dla mnie coś niesamowitego, nie? No w końcu Kylian, ale ej, numerki mi się pozmieniały, sorry, Kylian z piątką. Jak zmieniłem formację, to się zmieniły numerki, nie? O, jest i Hazard. A to pewnie te 91, nie? Tyle starania, żeby gość oddał pierwszy strzał na bramkę i gola walnął, nie? Dobra, dzisiaj Casillasa też zmieniamy. Bo dzisiaj nie jest jego dzień po prostu. Mamy Schmeichela, trzeba korzystać z innych bramkarzy też, nie? No miał chyba jedną taką naprawdę interwencję Casillasową, a reszta? I wierzę w to, że dam radę tutaj jeszcze coś ugrać w tej lidze weekendowej. No jest trudna sytuacja teraz, ale właśnie w takich sytuacjach się pokazuje charakter, nie? <laughs> No i właśnie to jest dzisiaj po prostu może, a może też mam po prostu pecha dzisiaj. Wiadomo, może dzisiaj nie gram jakoś też super, ale pecha też mam, nie? Jak robię akcję, a nagle Neymar mi przebiega. Jest, jest, Olise w końcu. Dobra, ja już widzę, że troszeczkę zmiana formacji, nie? To dużo, to jest... Ja po prostu chyba potrzebuję mieć takich dwóch typowo defensywnych SP-ków. Olise, jest, drugi gol, dobra, Olise zaczął się ten tutaj w końcu rozstrzeliwać. Dobra, no jest przewaga, ale patrzcie, to jest kolejny mecz, gdzie chyba Casillas daje dupy. Bo moi rywale nie mają dużo strzałów, a mają dużo goli. Jak na ich strzały. No tak, tak. No jakby Olise walnął hat-tricka. Też tak miałem. No widzicie, drugi strzał na bramkę. Ja wiem, że to był niezły strzał, ale fakt, że gościu ma dwa strzały na bramkę i dwa gole, to jest jakiś sygnał alarmowy po prostu dla mnie, że albo do dupy bronię, co też jest szansą, a drugi sygnał alarmowy jest taki, że bramkarz mi w ogóle nie pomaga. Oj. Ej, w ogóle fajnie ten Foden gra, to jest chyba ten Foden Thunder. I Mendy, fajnie, Mendy, no tak po krótkim musiałem spróbować zaryzykować, bo coś czułem, że gościu się trochę odsunie tym bramkarzu. No i patrzcie, na statystyki, 9 strzałów do 2, 4-2 wynik, nie? W sensie trudno, właśnie nie jest trudno, w tym rzecz, że nie jest trudno, ale coś sprawia, że jest trudno. O, fajnie Neymar, tak w stylu Neymara.
Oho, ho, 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 no tutaj to żeś jednego karnego u mnie już nie trafiłeś, a jednego trafiłeś. I na razie jest 1-2 bilans w karnych u tego. Dobrze, że wyszedł, ale widzieliście, co zrobił Casillas? Ja naciskam nim trójkąt, a gościu spierdolił boisko. Niesamowite, nie? Niesamowicie jestem trollowany w tej grze. Oho, ale zrobiłem pułapkę offside'ową, nie? Ale dobrze, że jest Jaap Stam. Aha. Kylian, ratujesz. Dobrze, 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 Kylian, po tym karnym. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Pozapamiętywało tam. I Neymar. <laughs> Dobra, gol podsumowujący, nie? Te trzy mecze chyba moje dzisiaj. Dobra, Courtois, Van Dijk, Rudiger, Trent, ale dobra, ja się boję tego składu, nie? Niektórzy powiedzą słaby skład, a ja powiem, no gościu ma niesamowite jaja, że wychodzi Trentem Alexandrem Arnoldem złotym na prawą obronę, nie? Ogólnie jak ktoś rusza się jak paralityk w FIFA, czyli kręci się w kółko, robi jakieś takie mikroruchy, to znaczy, że jest dobry, nie? Chociaż tutaj widzę, że w obronie ładnie, ładnie się wylał. No i Mbappe, fajnie. No 1-0 poszło. Olise? Nie ma, ale Courtois w ogóle... Nie wiem, czy to on się nim tak przesunął, czy co? O, panowie. Macie to, czy nie? Nie macie tego. Widzę, że Schmeichel też chowa ręce, głową próbuje bronić. Dobrze, że jest Kylian, nie? Ja pierdzielę, no to jest game changer momentami. O! O, z faulem i to takim... No ja bym powiedział, no zbyt delikatnym na czerwo, nie? Ale z drugiej strony, no sam na sam miałem. Aj. O i znowu, nie no dobra, to jest meczyk Kyliana, nie? Wysoko ustawiona linia obrony, Kylian, dzięki. Jest w końcu, w końcu, w końcu, 8-8-4, zaczyna to chodzić, proszę państwa. Zmiana formacji. Dobra, 8-4 bilans, no walczymy dalej, próbujemy podnieść się z kolan. Rywal w meczu o dziewiątego winka. Van der Sar, Blanc, Konate, Maicon, Olise, to jest niezły składzik. Jest Di Natale też. Mam nadzieję w ogóle, że w tym roku będzie jakaś taka ewolucja, która będzie w stanie dać kolejną alternatywną pozycję zawodnikowi. Moim zdaniem to byłoby fajne. Ja bym dał Bellinghamowi SPD wtedy. Oj, zobaczmy. Ej, dobra, ten Olise zaczął grać na tym myśliwym, nie? No kurde, myślałem, że uda się. No to a możesz ty kiedyś wygrać jakąś główkę w końcu? I Neymar, co za brameczka! Niesamowity gol! Co za fake shot! I mamy jeden... <laughs> No i dobra, Oliwa sprawiedliwa, szybko poszło, cieszę się, oddałem mu gola specjalnie, bo jestem graczem typu fair play. I Kylian, pięknie, pięknie, dobra, 2-1, troszeczkę zamknąłem się i idzie, i idzie, nie? I dobra, Van der Sar dupę ratuje, nie? A wiadomo, że będzie jak będzie. Teraz cisnę rywala. Sztamik, proszę cię, no nie umiecie strzelić główki w ogóle.
<laughs> No nie wstrzelę się, nie wstrzelę się na tego trzeciego gola, no po prostu nie ma szansy, nie? Dobra, weźmy, dobra, nie, no to trzeba, naprawdę to trzeba strzelić, bo to się źle skończy, to się zawsze źle kończy takie coś, nie? Jest! No teraz wiedziałem, teraz już go wyczułem. Nie, nie ma, masz to, Schmeichel. Dobrze, ale powiem wam, Schmeichel, no nie no, Schmeichel chyba troszeczkę lepiej niż Casillas dzisiaj, nie? Ogólnie Casillasem mi się fajnie gra. Ale dzisiaj Casillas to takie cyrki odstawiał, że szok. No nie sądziłem, że to przejdzie, tak szczerze. Olise. Olise. No teraz się nie przesuwasz, tak? Teraz się nie przesuwasz. Jest, jest, Olise, pięknie, 4-1, ładnie, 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 jest, mamy, 9-4. Dobra, zobaczmy skład rywala, świetny. No i tak, ma Gyokeresza, ma Cruyffa, ale ma Cruyffa ikonowego, tego zwykłego chyba. Spalony, to musi być spalony. No, spryciarz. Karny, nie. Nie wiem czemu, bo ja tam źle odebrałem piłkę, nie? Dobra, ogólnie, no na razie gościu mnie gasi, ale ile ja już razy w życiu takie mecze widziałem, że w pierwszych minutach gościu gra dobrze, a potem gra, gra jak gra i przegrywa, nie? No i Van den Ven, no skurczysyn niesamowite to jest. O! I Neymar. No i widzicie, o tym mówiłem. Cierpliwy i kamień ogotuje. Super, 1-0. Oby tak dalej. Czyli solidnie w obronie, a w ataku jakoś to będzie, nie? Karny? Coś się na pewno stało. A, myślałem, że karny. Nie, no ej, naprawdę. Dobra, nie, nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie mówię. Ale jest też Kylian i to są właśnie te detale, kurde, to są właśnie te detale! Jest! Mamy meczyk o 11, proszę państwa, wyciągnęliśmy to z 6-4 na 10-4. Tak jest! Courtois, Desailly, Lucio dobre, Valverde, Marcos, Del Piero, Rafinha i też Kili Kili. I to jest Kylian. Jest! 1-0, 1-0, no chamski speedboost, niesamowite, nie? Aj, myślałem, jakby to weszło, to już by był koniec chyba. Nie, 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 za szybko ten, za późno, znaczy za późno w sumie nacisnąłem. Nice. Nie, <laughs> haha. Tylko żeby nie odwalić nic w obronie głupiego. Dobrze, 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 Kamuś. No nie wierzę w to, znowu w główkę mu trafiłem. No, utrzymuje się gościu, nie? Można powiedzieć, że on tonie, ale tak jeszcze oddycha przez rurkę. Jest, jest, 2-0, 2-0, Kylian, jest, proszę państwa! Coraz bliżej, kurda. Popełnia błędy, łatwo.
Nie wyleję, nie wyleję. Olise? Jest, dzięki, 3-0. Wróciliśmy, proszę państwa. To była daleka droga, to była daleka podróż. Ale wreszcie udało się wrócić na poziom 11 winów. Tak jest! Nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy. Miesiąc kopałem się po czole przy 10-9. I w końcu mamy 11 winów. I to z najgorszego bilansu, jaki miałem chyba, nie? Dobra, zobaczmy. 3 piki 8-5 plus wymienne. Standardowo zaczniemy sobie od środka. Uwaga. Unai Simon. Dobra, same, to będzie pik 8 szóstek, nie? To już widać, nie? To już widać, że to jest pik 8 szóstek. O, ale jest Isak, to akurat spoko i... No mówiłem, może teraz bardziej odda. Nie, no znowu pik 8 szóstek to będzie, nie? Cole Palmer, nice. 8-6 Czaka, o! Kurde, Al-Dawsari, ale jest 8-9, pięknie. A już miałem resetować grę, gdyby nie on. No, tyle co fodder, dobra, i ostatni pik. Dobra, teraz od końca, może... O kurde, miałem... Dobra, od początku poleciało. Bruno Guimaraes, tutaj. Neuer. Nie no, słabe piki. Czyli, o, a może nie? No, Robert Lewandowski, dobra, bierzemy Roberta Lewandowskiego. No, takie o jednak te piki mogły być trochę lepsze. Zawsze mi się wydaje, że te piki turbo, turbo oddają, nie? No ale to idąc dalej, co teraz? No, może paczki trybu mistrzostw, nie? No bo one nie mają animacji, Martinez i kolejna paczka, okej. A i pamiętajcie, drodzy widzowie, jeżeli chcecie taktyki, to zawsze są na Instagramie. Ta taktyka 4213 jest właśnie na Instagramie. Także serdecznie was zapraszam. A my zobaczmy, kolejny Team of the Week, uwaga. Nic nie ma, ale to wiecie, zawsze 30 tysięcy. Dobra, to idąc dalej, no kolejna paczka Team of the Week, zawsze to te 30 tysięcy będzie, tym bardziej, że bez walkoutu, także Lipton. No dobra, i teraz tak. No 20 razy 8 2 plus, czy będzie jakaś karta specjalna? Proszę. A będzie walkout? Jest walkout, uff. Napastnik FK Pyre 8-7, to taki niski overall wychodzący. Fajnie, że jest podwójny walkout, no bo nie ma oczywiście gwarancji tego. I z Karimem Benzemą, pięknie. Do tego Palmer, De Ligt. Proszę o kartę specjalną. Kurna. Szkoda. SO, Holandia, Virgil. Chyba tak, Virgil van Dijk, proszę państwa, 89 overalla. No ogólnie spoko, nie? I Diani 8-8. Fajnie, że nie było minimalnej oceny, nie? No dobra, i teraz tak, czy coś zarobimy? Proszę o kartę specjalną, 10 razy 8-4+, błagam. Kurde. Ale że bez karty specjalnej, no to to lipa, nie? Ale to jest Odegaard 89. O, Walker, a on drogi teraz, co? Ta paczka. 4 razy 8 7 plus, dawajcie mi dobitkę dobrą. No nie, no nie ma karty specjalnej, dobra, to nie dobitka, nie? Dobiłem to, ale ja siebie chyba. Party Back 8 8 plus. RTTK, Rush Totalny Pionier lub Centurion. Co tu poleci? Uwaga, kobieca UCL, no to wiadomo, że to średnio. Miedema, 90 overalla to już Można nawet skipnąć. Możemy podsumować. Neymar. Neymar. Fajny, fajnie mi się nim grało. 28 meczy, 10 bramek, 16 asyst. Był fajny. Momentami tempa moim zdaniem brakowało. Czasami jakiegoś wykończenia, czasami trochę siły, ale ogólnie to jest, proszę Państwa, Neymar, nie? Nim się zawsze będzie fajnie grało, nawet jak nie będzie dobrze grał. Tylko musi być dobry gameplay pod niego, nie? No bo to jest jedna karta, którą trzeba się dużo kiwać i dużo trików robić. No Mbappe, jak tam jego statystyki? 29 meczy, 54 bramki, 11 asyst, ale też grałem, tylko że też grałem Battlesy, nie? W kwalifikacjach 6 meczy, 15 goli i 1 asysta. No dobra, to Neymara, nie no, Neymara sprzedajmy. No to Winiego będziemy robić, będziemy paczkę otwierać. W niedzielę wychodzi ikonka chyba 8-7+, tak? Thunder na zwykłą, także też sobie otworzymy. Dawajcie znać w komentarzach oczywiście, jaką rangę w Champions wbiliście i jaki mieliście najlepszy traf podczas Winter Wildcard.